Cześć, jestem Rockman, a to jest już drugi odcinek z mojej serii Rayman Szalone Kórliki 2. No, nie ma co owijać bawełnę, jedziemy. Gry. Przełączam na myszkę oczywiście na razie. Tradycyjnie... Ej, aha, myszka, dobra. Tradycyjnie ten królik, no i jedziemy. Normalny. Dobra, twój cel, pierwsze miejsce na mecie. Filmik teraz będzie nudny, ale jak chcecie, to sobie obejście. I jedziemy. Najlepiej to tych tutaj królików z pomyślą jakieś kamienie czy coś, albo po prostu spychać ich tak sobie. Na kamień w sumie lepiej. Ha, barany też też owce może. A macie? Ups, zrobię wywalić kamień. I jaki wynik? No nieźle, nieźle. Zobaczmy, które miejsce. Drugie. Może być. Ej. O, nareszcie. Aha. Tak. Dużo mi punktów brakowało do pierwszego miejsca. Jakby ktoś nie zrozumiał, to by sarkazm. Dobra. Toczący się kamień. Ej, nie, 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 nie. Nie łatwy, nie łatwy. Normalny. No. A teraz filmik. No, a teraz jak już wcześniej kiedyś mówiłem w poprzednim odcinku, jak było to w kinie, to mówiłem, że przewrócić tak myszkę i rusza się. To jest chyba najlepszy sposób. Ale tego zadania akurat nie lubię.
O, nie wiedziałem, że kiedyś mi się udało taki wynik uzyskać. No nieźle, nieźle. Dobra. Pyszne motyle. Dobra, filmik obejrzcie. No już przedostatnie zadanie. Nie wiedziałem, że to tak szybko to wyjdzie dzisiaj. Walczy się o mojego motyla. Zielony jest mój. No co? Co dałeś? Jest. Mój motyl nie masz. Jeszcze bym chciał mnie walnąć, co? Nie masz. Co? Wiesz, jak trudno złapać zielonego motyla? O, jeszcze nie. O, nawet w sumie łatwo. No dobra, jeszcze mnie jeszcze raz. Ja cię oszczędzę. No, dzisiaj chyba... O, już chcę mnie walnąć. Dzisiaj chyba jeden z takich szybszych odcinków. No nie wiem. A teraz na... O, zakończono. Jak zwykle wygraliśmy. Drugie miejsce. A kto zajął pierwsze? Globox. I ostatnie zadanie, pióro. No cóż. Zobaczcie sobie. Zobaczcie, jak mu dziwnie... Dobra. Przewińcie sobie na chwilę do tyłu i zobaczcie, jak mu dziwnie gęba latała. O! To, co się świeci, z tego wyjdzie szef.
No. I tu też najlepiej jak sobie przewrócicie tak myszkę poziomo i będziecie ruszać w lewo i w prawo. O, zobaczcie, jakie punkty. Elo, szefie. O, znowu ten sam? Mój szef jest nudny. Znaczy się, jego szef, nieważne. Elo, ja tu pracuję, ja się nie obijam. No, szef jest nudny, ciągle tymi samymi wejściami. Czy wyjściami. I tym, i tym. Ej, no co taki słaby wynik? No niech będzie już. Ej, no to za szybko dzisiaj było. O. No. Dzisiaj będzie <laughs> już dzisiaj. Ja żyję jutrem, dobra. W następnym odcinku będzie pralnia, wyścig śmieci, baseball. Patrzcie, jak jest napisane baseball. Dobra, spoko. I futbol amerykański. No. Dzisiaj był chyba jakiś taki, nie wiem, mi się zdaje, że nudniejszy odcinek, chociaż nie wiem tam. No. I to dzisiaj na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No. Jak na razie to wszystko. Aha, jeszcze taka mała informacja. Jeżeli nareszcie mi się uda nagrać Minecrafta, to zauważycie trochę pluginów na serwerze, bo dzisiaj się tam trochę bawiłem. Ale i tak nadal krasnal coś nie może wejść na serwer. Więc próbujemy, jak się uda, nagrywamy i wrzucamy na YouTube'a. Znaczy się ja wrzucam, dobra. Coś bym jeszcze chciał... Aha. Zauważyłem, że tylko 3 subskrypcje mam na kanale. No co jest? No weźcie, dajcie trochę więcej subskrypcji. Dobra? No. Mam nadzieję, że dacie więcej subskrypcji. Bo... Dobra, już wam nie będę straszyć, ale dajcie trochę więcej subskrypcji. No. Komentuj... Nie no, to już mówiłem. A więc cześć. Do następnego odcinka.